Wspólnie z Klubem Gazety Polskiej Włocławek dwa, wspólnie z panem Łukaszem Jaskulskim zaprosiliśmy na dziś do Włocławka pana Tomasza Sakiewicza oraz pana Pawła Piekarczyka. Oczekujemy na ich przybycie przy sali, w wypełnionej sali Cechu Rzemiosł Różnych. To będzie dobre spotkanie. Włocławek dzisiaj będzie stolicą strefy wolnego słowa. Czekamy na naszych gości. Liczymy również na to, że razem z bardem Strefy Wolnego Słowa, panem Pawłem Piekarczykiem, będziemy mogli zaśpiewać coś, bo przecież przyjeżdża do nas z gitarą. Na to spotkanie mieszkańcy Włocławka i okolic oczekiwali od dłuższego czasu. Cieszę się bardzo, że tak pan Tomasz Sakiewicz, jak i pan Paweł Piekarczyk odpowiedzieli na nasze zaproszenie.
Kluby Gazety Polskiej są takim unikalnym ruchem. Właśnie powstaje pięćsetny klub w Polsce, na świecie. Ja spotykam się nie tylko w Polsce, spotykam się w Europie, spotykam się w Stanach Zjednoczonych. Mamy kluby w Australii. No staram się dojechać tam, gdzie można, bo gdybym miał się nawet spotkać raz w roku z każdym klubem, to musiałbym co dwa razy dziennie się spotykać, to jest niemożliwe. No ale tam, gdzie można, to oczywiście chcę mieć kontakt. To są nasi czytelnicy, to są ludzie, którzy pracują społecznie. To jest największy ruch obywatelski w Europie prawdopodobnie. Kilkanaście tysięcy aktywnych ludzi. Zupełny fenomen, który trwa już kilkanaście lat, a, a tak naprawdę początki były w latach dziewięćdziesiątych, więc chyba niespotykane w ogóle w skali Europy czy świata.
Bardzo się cieszę, że tutaj mogę być, że udało nam się zorganizować to spotkanie, gdzie naprawdę było wiele trudu, żeby skłonić pana Tomasza i pana Pawła w tym czasie, kiedy naprawdę jest dużo pracy i mają dużo obowiązków, żeby do nas przyjechali, ale jak widzicie państwo, udało się. Bardzo się z tego cieszę. Proszę państwa, oczekiwania są na merytoryczną i bardzo dobrą taką bez populizmu rozmowę i dialog, tak?
Znaczy ja to, to dlatego, żeby móc to robić, w jakiś sposób zawiesiłem swoje ulubione zajęcie, do którego chyba zostałem stworzony, czyli przestałem uczyć matematyki. To ja jestem matematykiem z powołania, zamiłowania i z jeszcze paru. I takiej ta matematyka jest moją wielką miłością. Natomiast są takie momenty, kiedy trzeba tego rodzaju miłość zawiesić, bo nie można zajmować się, nie umiem, przynajmniej ja nie umiem zajmować się takimi, takimi rzeczami wtedy, kiedy rzeczywiście zagrożona jest polska suwerenność.